Witajcie. Dzisiaj obiecany film, mam nadzieję, że mi się udał nagrać ten film i że nie będzie tutaj za bardzo tutaj hałasować. Bo sobie tak pomyślałem, że ten film na tysiąc subskrypcji nagram po prostu w aucie. E, dlatego, że jest tutaj tak dość, dość dobrze, można powiedzieć, ten dźwięk się zbiera i mogę tutaj spokojnie Wam tutaj poopowiadać o moim kanale, o tym, jak to się zaczęło, dlaczego założyłem kanał, no i trochę o mnie opowiem. Mam nadzieję, że tutaj ta moja jazda nie będzie mi tutaj w tym przeszkadzać. A poruszamy się właściwie teraz po Kaliszu. Tutaj mieszkam już właściwie siedem lat. Mam nadzieję, że też nie będzie Wam tutaj przeszkadzały te różne dźwięki odnośnie kierunkowskazów czy tam hamowania. Staram się dość wolno jechać i opowiadać. Komentarzy nie było pod, można powiedzieć, do filmu, który właśnie miałem nagrać na tysiąc subskrypcji, żebyście mi coś podpowiedzieli, co ewentualnie, na co mam odpowiedzieć, na jakie pytania może macie do mnie. No ale nie było. Także po prostu powiem, jak ja to widzę i co myślę. Oczywiście dziękuję Wam za te tysiąc subskrypcji. Już w tym momencie mamy tysiąc, kanał już ma tysiąc siedemdziesiąt, tam z groszem, nie pamiętam, pięć czy sześć subskrypcji. Także powoli rośnie. A jeszcze możecie zobaczyć sobie, jak tutaj ładnie co niektórzy kierowcy się poruszają po Kaliszu. Tu jest, tu jest wszędzie sześćdziesiąt, miejscami jest pięćdziesiąt. Są same ograniczenia. No ten samochód to chyba jechał troszeczkę szybciej. Tak mi się wydaje. Tu jest dużo, dużo też wypadków na tej ulicy. Ostatnio, chyba w ostatnim tygodniu tamtym, co był, to było tutaj dwa na pewno. Jeden śmiertelny, a jeden, jedna tylko taka stłuczka. Też miałem okazję akurat to widzieć, tą stłuczkę, bo przejeżdżałem, aczkolwiek nie byłem świadkiem, ale widziałem z boku, jak już było po zdarzeniu całym. Korek się trochę wytworzył tutaj na tej ulicy. Ulica dosyć długa, prosta.
Też mam nadzieję, że ta kamera moja tutaj nie będzie mi się mocno drgać. Też nie mogę jej za bardzo, powiem wam szczerze, ustawić, żeby był widok całkowicie na, na okolice, ale myślę, że tyle co macie zobaczyć, to zobaczycie sobie. Pozwiedzacie trochę przy okazji Kalisz ze mną. E, mimo że już mieszkam siedem lat w Kaliszu, to i tak całego Kalisza nie znam. E, no nawet w mojej miejscowości rodzinnej też tyle lat mieszkałem, kurczę, może e, wiem gdzie co jest, ale ulic na przykład no nie mam głowy do nazw ulic. Te główne mniej więcej kojarzę i pamiętam, ale takie inne, boczne, no to e, tak nie za bardzo. Dobra, przejdźmy do kanału. Dlaczego powstał kanał i e, jaki miał być format te, tego, tego mojego kanału? Właściwie trochę zainspirowali mnie moi znajomi, bo oni zaczęli tworzyć kanał, mogę powiedzieć, Mini Rancho. Akurat się tam z nimi spotkałem, tak żeśmy tam rozmawiali. No jakoś tak mi do głowy przyszło, że może ja też bym stworzył swój kanał. No i to jest takim fajnym kanał, jest można powiedzieć takim archiwum też, a oprócz tego robi jakiś taki przyjemność stworzenia, pokazywania, można powiedzieć, no, większej publiczności, właściwie całemu światu, jeżeli to się uda, swoje dzieła, swoje filmy, które się robi. Także jest, no mówię, taką, taką uciechą fajną, można powiedzieć też po części takim hobby. Jeszcze po części, jak się już coś tam, jakieś tam pieniążki niedużo się zarabia z kanału, to jeszcze bardziej to cieszy, bo można rozwijać ten kanał jeszcze bardziej. No ja mam taki sprzęt, jaki mam i na razie jakościowo te filmy też mnie nie zadowalają. Pewnie też żeście zauważyli, że one jakoś tak jakościowo nie są super. Będę starał się to jakoś poprawiać, to wszystko, ten, te całe, można powiedzieć, filmy, żeby jakościowo były coraz lepsze. Myślę cały czas nad tym, co tu właśnie za sprzęt ewentualnie kupić, tylko wiecie też, że każdy sprzęt też niesie za sobą jak, jakiś koszt, który trzeba wydać, no a niestety nie zawsze są na to pieniądze. Kanał na razie nie przynosi żadnych tutaj zysków mój, ale to nic, także tworzę dalej dla Was. Mam nadzieję, że będziecie mnie dalej oglądać i to grono się dalej będzie tutaj powiększać, tych widzów moich.
Co tam dalej Wam chciałem powiedzieć? No, także kanał powstał dlatego, że trochę mówię, zainspirowali mnie znajomi. No i też taki, taka przyjemność stworzenia. Oprócz tego też mówię, mam wiele rzeczy do pokazania. Może nie w danym momencie, ale, ale mam. No, najpierw kanał miał być taki typowo z jakimiś poradami, potem czy z jakimiś trikami, poradami, coś takiego. Też mówię, dużo podróżuję, to mówię też trochę o podróżach Wam pokażę, opowiem te miejsca, które gdzieś tam widziałem, czy, czy znam, czy może będę chciał do nich się wybrać. Także dużo jest takich, można powiedzieć, fajnych, ciekawych miejsc w Polsce, żeby je zobaczyć. Mam nawet kilka filmików już nagranych, aczkolwiek jeszcze tutaj nie zostały opublikowane. Także materiały są, tylko jakoś muszę się zebrać do tego, żeby to zmontować i, i Wam wrzucić. Oczywiście na prowadzenie kanału też no, schodzi dużo, bardzo dużo czasu, powiem Wam szczerze. To nie jest tak, że usiądzie człowiek i wrzuci filmik, bo to też trzeba się przygotować do tego, nagrać, zmontować, potem wrzucić. To są naprawdę nieraz godziny, jakby się tak wszystko policzyło, godziny czasu spędzonego właśnie w, nad, nad tworzeniem chociażby jednego filmu. Tam już nie mówię o shortach, bo shorty to są, można powiedzieć, że króciutkie filmy, które się dość szybko też nagrywa i montuje i wrzuca, ale mimo wszystko to też jest jakiś zjadacz czasu tutaj, nie? Na który trzeba poświęcić, poświęcić jednak te parę minut. A no, samym internetem też tutaj nie żyję w tym momencie, to jest tylko takie dodatkowe moje, powiedzmy, hobby czy zajęcie, bo pracuję ogólnie zawodowo, pracuję w kontroli jakości. Wiele osób mnie zna, bo w pracy to można powiedzieć szybko się rozpowszechniło to, że zacząłem prowadzić kanał. Także bliscy, czy z pracy, czy, czy z rodzina, czy znajomi gdzieś tam najbliżsi tacy, wiedzą właśnie, że prowadzę ten kanał. Także mówię, mnie znają i wiedzą, co robię, jak robię i kiedy robię. Nieraz podsyłają mi różnego rodzaju porady czy propozycje na dany film. Nieraz skorzystam, nieraz nie, no bo wiadomo, że to mówię, to wszystko zależy od różnych czynników, jaki film tutaj wrzucić, bo też trzeba iść z jakimś duchem czasu i z, właściwie z, z tym, na, na, na co jest zapotrzebowanie w danym momencie.
żeby filmy były oglądalne. No, zdarzyło mi się parę filmików takich wrzucić, że naprawdę oglądalność była dość duża. A nieraz jest po prostu taka słaba, średnia, nawet subskrybenci tak dość mało oglądają tutaj tych dłuższych filmów, bo shorty to przeważnie są oglądane, ale też tak nie ma jakiejś takiej super oglądalności. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? No, pracuję zawodowo oprócz tego, tak jak Wam wspomniałem, w kontroli jakości. Z wykształcenia jestem inżynierem informatyki, no ale niestety nie poszedłem w tym kierunku zawodowym, żeby pracować. Jakoś tak nie czułem się, żeby w tym zawodzie dalej pracować, a może też po części ta ścieżka zawodowa się trochę inaczej ukształtowała, bo w swojej takiej karierze naprawdę różne rzeczy wykonywałem, w karierze zawodowej oczywiście. Także no, zawody różne przeszedłem i od różnych szczebli, na różnych szczeblach też pracowałem. Także teraz ta praca jest bardzo fajna i bardzo mi się podoba. Taka dość rozwojowa jest jeszcze. Cały czas są jakieś nowe projekty, nowe rzeczy, które się człowiek uczy. I też z tą pracą związaną moją, też każdy mi tutaj mówi, nagraj film, nagraj film, taki właśnie odnośnie, można powiedzieć, przyrządów kontrolno-pomiarowych. Bo wiele osób szuka takich filmików i chce, żeby były takie, gdzieś tam można było zobaczyć i nauczyć się pewnych rzeczy. Też prowadziłem w firmie szkolenia odnośnie takich właśnie przyrządów kontrolno-pomiarowych, także na pewno taki filmik zostanie zrobiony i dodany. Nie wiem kiedy, myślę, że teraz przychodzi zima, okres zimowy i będę miał więcej czasu, może mniej na pichcenie, gotowanie tak zwanie mówiąc, a będą właśnie takie rzeczy, więcej można powiedzieć rzeczy takich e, związanych z e, właśnie jakimiś innymi, e, inne filmy po prostu będę Wam pokazywał. Niekoniecznie związane z gotowaniem, ale nie zraźcie się do kanału, także no mówię, to będzie taka różnorodność, nie będzie typowo taki kanał kulinarny, bo on widzę się trochę, można powiedzieć, poszedł w tym kierunku właśnie, ja poszedłem w tym kierunku, że ten kanał się stał bardziej taki kulinarny niż, niż jakiś właśnie taki odnośnie różnych, różnych takich porad i tym podobnych rzeczy. Ale takich parę rzeczy jest, parę filmików jest właśnie dodanych na kanale.
Właśnie takich pokazowych, czy jakieś naprawy są też dodane, no bo tak można powiedzieć, że jestem takim trochę hobbystą, majsterkowiczem i też wiele rzeczy się sam nauczyłem i, i robię, nie boję się pewnych rzeczy. No, dom też sam pobudowałem, także można powiedzieć, że nie sam do końca, ale no, dużo pracy włożyłem w niego, a oprócz tego później byłem proszony o pomoc w budowach innych domków, także czy tam domów w zeszłym roku, czy to dwa lata temu też koledze pomagałem przy budowie domu, także no i żeśmy to zrobili, wykończyli domek, czy wykończyli, no postawiliśmy go w stanie surowym, e, także się udało. E, może coś z budowlanki też będzie, ale to mówię, to muszę mieć, e, mieć taki moment, żeby nagrać coś, wam pokazać. To, co będziecie mogli ewentualnie sami zrobić, bo to też są takie filmy właściwie, które mają, mają was czegoś nauczyć, czy wam pomóc w życiu codziennym, żebyście umieli pewne rzeczy zrobić, bo to właśnie też na tym rzecz ta cała tutaj polega tego internetu, bo ja sam nieraz też szukałem, szukałem i szukam wiele rzeczy w internecie ciekawych, albo co po prostu potrzebuję w danym momencie zrobić, a nie wiem jak zrobić. To takie, można powiedzieć, filmy troszeczkę instruktażowe to są. A oprócz tego jest jakieś archiwum, czy człowiek coś na, tak naprawdę po sobie zostawi. No, także tutaj sobie jedziemy teraz. To jest chyba ulica Górnośląska, jak się nie mylę. Ona też jest tak dość długa. Z tej wrocławskiej żeśmy przeszli, bo to była ulica Wrocławska, ta pierwsza. Tutaj mamy ulicę Górnośląską i tam już z przodu jest centrum Kalisza. Ale nie wiem, czy się tam zapędzać, powiem wam szczerze, ale może pojedziemy. No Kalisz jako, można powiedzieć, że najstarsze miasto w Polsce, przynajmniej tak wszyscy mówią. Jest tutaj dużo budynków takich właśnie starych, starych kamienic. Wiele tutaj budynków jest już, tak można powiedzieć, w takim stanie rozbiórkowym. Niektóre są właśnie budynki, które są odnowione. Jest nowe budownictwo, tak samo jakieś stare budownictwo.
Co ja wam jeszcze tutaj chciałem powiedzieć? Tak kurczę, powiem wam szczerze, że ciężko się tak sam do, sam do siebie gada, ale e, mówię, się przygotowywałem tak trochę do tego, do tego filmu, co wam tutaj opowiem o kanale, o sobie. O i taka mówię, taka mi myśl przyszła, że e, was najpierw miała być opcja taka, że jak będę jechał w swoje rodzinne strony, to was tam zabiorę i po drodze sobie porozmawiamy. Ale ostatnio wyjeżdżam dość późno i jest już ciemno i taki filmik by był nie za bardzo atrakcyjny. Lato już się niestety skończyło i jest zima, dzisiaj jest niedziela. Także mówię, kurczę sobie was wezmę właśnie na taką przejażdżkę i sobie tutaj porozmawiamy. Właściwie ja sam do siebie, ale mam nadzieję, że obejrzycie ten filmik cały i, i coś tutaj się o mnie dowiecie. No, także, także jedziemy teraz do centrum, jednak was zabiorę, zabiorę tam. Można powiedzieć, że nie, nie wjedziemy na sam rynek, bo chyba tam, nie wiem, czy można, może i można wjechać, można, ale z samego centrum nie wjedziemy. No i się stała tutaj mała awaria, ale, ale chwila, moment. Może na chwilkę przerwę, a może i nie, bo mi tutaj odleciało taki, taki statyw, który miał mi pomóc w tym, żeby się moja kamera tutaj nie ruszała. Tam może nie wjedziemy dalej do centrum. Tutaj będziemy jechali, to chyba jest rzeka Prosna, z tego co się orientuję. Pojedziemy sobie tutaj. No i tu właściwie jesteśmy już praktycznie, można powiedzieć, że w centrum. No także chwilkę tutaj zwiedzicie ze mną troszkę Kalisza. Ja bym wam tutaj poopowiadał, ale sam, sam za dużo nie wiem o Kaliszu. Ładne miasto, stare miasto. E... Chwila, poczekajcie, muszę się tu skupić, żeby tu wjechać, kurczę. Na ten, dobra. Jedziemy.
No, przez Kalisz płynie rzeka Prosna. Jest też kanał bernardyński, to też taki jakby rzeka, to chyba jest odnoga od rzeki Prosny. Teraz jak były te powodzie, to tutaj przynajmniej nie słyszałem, żeby zalało Kalisz. To ta cała fala tutaj się gdzieś tam rozmyła. I, i ta cała powódź tutaj nie przyszła do Kalisza. Może mi się to uda założyć tu. Jeszcze policja. Gdzieś muszę się zatrzymać, żeby tutaj to założyć, tą moją stabilizację. No widzicie, jakie mam warunki. <laughs> Nie mam, nie mam właśnie takiego sprzętu, żeby tutaj wam pokazać. Jeszcze na tych dziurach, kurczę, to masakra to jest po prostu. Dobra, gdzieś musimy się tutaj zatrzymać. Nie wiem, gdzie jeszcze za bardzo. W sumie mogłem tutaj jechać, ale może tu skręcimy i pojedziemy dalej w tą stronę. Może mi się uda tutaj założyć to. Taką klamerkę tutaj miałem. Chwila, moment, zatrzymam na razie. Dobra. Jestem już z wami. Będziemy zaraz ruszać. No, no, także na kanale, tak jak już wam mówiłem, będzie trochę podróży, czy jakieś ciekawe tutaj, um, ciekawe miejsca wam pokażę. Na pewno będą jeszcze kulinarne rzeczy różnego rodzaju, jakieś może um, porady, ciekawostki. A na pewno właśnie, jeszcze nie wspomniałem, co miałem powiedzieć. Z ogrodu też jest parę rzeczy, bo wiadomo, że gotowanie to i dobre składniki. To i dobre składniki, najlepiej takie właśnie składniki ekologiczne. Jak widzicie też na filmach, nieraz jak oglądacie wszystkie, to nieraz robiłem też takie, takie filmy, że po prostu z, najpierw was brałem do ogrodu, tam zrywałem różnego rodzaju warzywa, a potem gotowałem na przykład zupę. I też to moim zdaniem takie ciekawe i fajne. Wi- wiadomo, że nie wszyscy macie ogródki, nie wszyscy możecie kupić, czy tam iść do ogrodu i zerwać sobie warzywka i z tego zrobić obiad.
No ale, ale jeżeli ktoś ma taką możliwość, to naprawdę fajna rzecz, żeby coś takiego właśnie tutaj sobie zrobić i wykorzystać właśnie warzywa własnego, własnego chowu. No, także ogród też jeszcze będzie na pewno nie raz. Też myślę sobie może nad takim cyklem teraz przynajmniej zimowo, żeby Wam trochę z ogrodu też pokazywać, chociaż już się pewnie za dużo nie będzie działo w ogrodzie, ale zawsze, ale zawsze coś do pokazania ciekawego jest. Mimo że ogród mały, właściwie ogródek, to zawsze jakieś fajne rzeczy można zobaczyć. Możecie mi jeszcze oczywiście pisać, nawet tutaj pod tym filmem w komentarzach, co byście chcieli ewentualnie zobaczyć, jakie porady, jakie filmy bym miał zrobić, nakręcić dla Was. Naprawdę jestem otwarty na różne propozycje i bardzo chętnie zrealizuję jakieś wasze, można powiedzieć, propozycje, o tak bym mógł powiedzieć, propozycje na jakieś nowe filmy. Na pewno jak będzie takich propozycji dużo, choć w co, w co wątpię, bo o pytania do filmu też prosiłem Was, ale e, nikt mi tutaj nie dodał, nie podał jakiegoś pytania fajnego, co bym mógł odpowiedzieć. E, wiem, że niektórzy robią jakieś live'y, live, live, live'y, tak, na żywo, takie tam powiedzmy pytania, odpowiedzi. E, no ja powiem Wam szczerze, nie mam za bardzo takich warunków, żeby to przeprowadzić. Też już nad tym myślałem, ale też z drugiej strony mówię, chcę jeszcze być anonimowym dla niektórych. Nie chcę się jeszcze ujawniać, może to za szybko. <laughs> A też nie jestem jakiś piękny, <laughs> żeby się pokazywać. Czy przystojny, o tak by można powiedzieć. No kurczę, ciężko mi się tutaj gada, ale nic, no postaram się jeszcze, jeszcze, jeszcze wam coś tutaj powiedzieć w tym filmie. No co tam, dalej jedziemy sobie ulicami tutaj Kalisza. Nie wiem, czy tu widzicie, bo zaraz będzie pewnie słońce świecić, to nie za bardzo. Dobra, jestem z powrotem. Raczej już wszystko naprawiłem chyba. A coś mi się tutaj... Przerwa techniczna była, można by powiedzieć. No się mi telefon rozłączył i wyłączyło się nagrywanie. A wcześniej jeszcze też tutaj coś, jakiś w ogóle błąd, że w ogóle nie nagrywało, ale już jest wszystko ok. Miałem, chciałem wam to wrzucić bez jakiegoś montażu, ale widzę, że to się nie uda.
Staram się też zmontować, tylko że słońce kurczę świeci mocno. Pojedziemy jeszcze tutaj szlakiem bursztynowym, wam pokażę. Tu jest taka naprzeciwko duża galeria. Galeria Amber. Nie widać teraz, słońce dość mocno świeci. Nie mam jak nawet tego zasłonić, ale jak skręcimy zaraz, to będzie już lepiej. To słońce też tutaj nie będzie nam tutaj przeszkadzało. Szlak bursztynowy, jak to sama nazwa mówi, że bursztyn tutaj przewozili, tak, w tamtych czasach dawnych, dawnych. Dokładnie wam nie powiem historii, ale dlatego ta tutaj, właściwie ten szlak bursztynowy tutaj się zaczyna chyba, albo przechodzi, przechodzi chyba, bo on leciał gdzieś tam dalej, od do. I tędy też tutaj ten szlak przechodził, bursztynowy przez Kalisz. No teraz już powinno być lepiej. Co wam jeszcze chciałem tutaj powiedzieć w tym filmie, właściwie już chyba będziemy kończyć powoli. Już chyba powiedziałem wam, co miałem powiedzieć, czyli jak powstał kanał, mam nadzieję, że wyczerpująco i dlaczego, dlaczego on powstał. A jeszcze wam powiem tak, dlaczego inżynier Kris? O, jeszcze wam tego też nie powiedziałem, a myślę, że powinno się to powiedzieć właśnie. To jeszcze, jeszcze wam opowiem o tym. Dlaczego taką nazwę sobie przybrałem? Bo w pracy niektórzy do mnie mówią Kris. <laughs> Przez to tak mówię Kris, Kris, ale ogólnie mam na imię Krzysztof. Ehm, dlatego Kris. A czemu inżynier? No nie jestem na stanowisku inżyniera w pracy, ale w sumie mój zawód wyuczony. Mam stopień, jakby to powiedzieć, naukowy inżyniera, tak? Bo jestem inżynierem inform- informatyki. I przez to sobie tak wymyśliłem, że to będzie inżynier Kris. No i na razie tak będzie i pewnie będzie tak już do końca istnienia tego kanału. Raczej nie będę tutaj zmieniał tej nazwy mojej, mojego takiego pseudonimu, czy tam nawet nazwy kanału. Tego jeszcze wam tutaj nie powiedziałem. Nie wiem, czy jeszcze wszystko, czy już wszystko wam powiedziałem, czy nie. Mówię, jeżeli będziecie chcieli się czegoś dowiedzieć, zostawcie tutaj w komentarzach informacje, co byście chcieli się jeszcze ode mnie dowiedzieć, jakie jeszcze macie pytania do mnie, bo na pewno wszystkiego nie wykorzystałem, nie powiedziałem, bo to wiadomo, jak to się mówi, sam, sa, sam do siebie, to tak może nieraz tutaj być. Po lewej stronie, tutaj nie widzicie, ale jest Park Przyjaźni, tak on się tutaj nazywa. O, dziury są.
No, także zostawiajcie komentarze oczywiście. Mówię, z pytaniami do mnie. Co jeszcze byście chcieli się dowiedzieć o mnie, ewentualnie jakie filmy byście chcieli, żebym nakręcił, to też mi tutaj piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że film się będzie Wam podobał i jakość postaram się, żeby była taka dość fajna, dość ładna. Mówię, mimo takich trudności tutaj z nagraniem tego filmu i montażem, no myślę, że wyjdzie ok. Mam nadzieję też, że się za dużo nie powtarzałem, co, za co Was przepraszam. Jeżeli będzie, no, będą jakiekolwiek pytania, to myślę, że nakręcę jeszcze kolejny filmik za jakiś czas. Jeżeli nie będzie pytań, to pewnie dopiero się zobaczymy za, czy tam usłyszymy w sensie w takim, w takim wydaniu jak tutaj na dwa tysiące subskrypcji, jeżeli takie będą. Jeżeli kanał osiągnie tak, taką ilość subskrypcji. E, mówię, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli będzie dużo pytań do mnie, no to myślę, że taki filmik zrobię szybciej. A jeżeli będzie mało albo w ogóle nie będzie, no to po prostu zrobię go pewnie dopiero na dwa tysiące subskrypcji, nie, pewnie nie szybciej. Ale mówię, to wszystko zależy tutaj od Was, od widzów, jak Wy się tutaj postaracie, czy będziecie komentować, czy nie. Zauważyłem, że już mam jakąś tam grupkę widzów, którzy mnie oglądają i komentują, za co Wam bardzo dziękuję. Jest to dla mnie bardzo ważne i fajnie mi się od razu robi na sercu, jak właśnie ktoś komentuje i pisze do mnie, no, że film mu się podobał, że super i tym podobne, i nieraz można po prostu nawet w tych komentarzach sobie po prostu porozmawiać. Także zachęcam Was bardzo też do komentarzy. No nic, co Wam tutaj chciałem jeszcze powiedzieć. Chyba wszystko na razie. Także dzięki Wam bardzo za oglądanie. Wszystko zależy od Was, kiedy się znowu usłyszymy w takiej formie. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do usłyszenia w następnym filmie, jak ja to mówię. Cześć.